Słaby początek sezonu w wykonaniu pierwszej drużyny spowodował, że zarząd podał się do, oddał się do dyspozycji Rady Nadzorczej. Jak Rada zareagowała na to?
W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się z Radą, porozmawialiśmy na, na posiedzeniu, omówiliśmy sytuację klubu, ale także tą sytuację wynikającą z ostatnich oświadczeń, czyli oświadczeń dyrektora Proksy i, i trenera Piekarczyka. Porozmawialiśmy o tym, jak wygląda w chwili obecnej dział sportu G K S-u, a także co chcemy w tym dziale zmienić. Rada Nadzorcza wydała stosowne oświadczenie, w którym przekazała, że akceptuje nasze plany, nasze zamierzenia i nie chce dokonywać zmian w składzie zarządu.
Czy ta decyzja Rady spowodowała, że ten plan awansu w przeciągu najbliższych dwóch lat jest dalej aktualny?
Tak, no, ten plan został założony w strategii rozwoju spółki i ciężko teraz aktualizować strategię po, po słabym początku sezonu. E, mamy dwa lata na awans, to jest ambitne zamierzenie, my sobie z tego zdajemy sprawę, ale my też uważamy, że te cele powinny być ambitne.
W związku z ostatnimi słabszymi wynikami do dymisji podali się dyrektor sportowy Grzegorz Proksa oraz trener pierwszej drużyny pan Piotr Piekarczyk. Czy zarząd przyjął tą dymisję, tę, tę rezygnację?
E, tak, rozmawialiśmy z, o tym także na, na posiedzeniu Rady Nadzorczej, też chcieliśmy posłuchać stanowiska członków Rady Nadzorczej, e, ale postanowiliśmy, że skoro takie rezygnacje zostały złożone, to my te rezygnacje przyjmiemy.
A kiedy możemy spodziewać się jakichś decyzji personalnych? Chodzi mi tutaj o zatrudnienie nowego dyrektora i nowego trenera.
Wydaje mi się, że to nie jest kwestia godzin, bo dopiero jesteśmy świeżo po posiedzeniu Rady i wyszliśmy teraz z tego posiedzenia. Wydaje mi się, że to jest kwestia dni. To kwestia na pewno znalezienia odpowiedniego kandydata i nie szukania na szybko, tylko znalezienia i dobrego wyboru.
W dziale sportu doszło do dość dużych zmian. Czy to rzutuje jakoś na pozostałą działalność klubu?
No na pewno jest to sytuacja wyjątkowa i tak do niej podchodzimy, natomiast prace pozostałych działów są, są niezakłócone, no i idziemy zgodnie z planem.